Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w ostatnim vlogmasie w tym roku. Szczerze nie sądziłam, że dam radę skończyć całego tego vlogmasa. Że co tydzień będą filmiki. Naprawdę, jestem z siebie dumna. Mam nadzieję, że po prostu Wam się podobały. Dzisiaj mamy 22. Proszę bardzo, mamy 22, czyli zostały tylko 2 dni do świąt. A dzisiaj akurat 22 spadł deszcz. Może otwórzmy kalendarze. Dzisiaj mam 22, nie nagrywałam 21, czyli wczoraj, ponieważ zajmowałam się renderowaniem i montowaniem. Cały dzień spędziłam na montowaniu i przygotowywaniu filmów na... Znaczy vlogmasa po prostu, który dzisiaj się pojawił rano o 11, bo nagrywałam go też w niedzielę trochę, więc nie mogłam go w niedzielę zmontować i renderować, bo musiałam czekać do późna, bo z Zuzią się spotykałam, więc przeznaczyłam właśnie poniedziałek na montowanie i po prostu o jeden dzień spóźnienie było z filmem. Także otwórzmy kalendarze. Ogólnie to wybaczcie, ale tak, ja jestem w trakcie zdejmowania paznokci. <laughs> To jest totalnie bez, ja tak się czuję goło. 20, 21. Listy DM4. Nie wiem, czy wyszło, czy nie, nie pamiętam, kurde. 22. Znowu święta. Okej. Przygotuj się na urodzinowe spotkanie Northern Witches Legion. Tak wczoraj się tak przygotowywałam w związku z kanałem, ze zdjęciami i tak dalej, więc zaliczone. Baw się dobrze na spotkaniu z dziewczynami. Happy birthday, witches. <laughs> Tak, czyli no zaliczę to, bo będzie dzisiaj o 19 spotkanie. Będzie trwało około 2 godziny. Będziemy grać przez Discorda, już się po prostu doczekać nie mogę. Dobra, otwórzmy kalendarz 21. O, mam misia. <laughs> Mamy tu szyszkę. Tak jak Zuzia mówiła, bardzo świątecznie. Piernik. Konik na biegunach. Mamy biały cukierek. Miś. Mamy niebieskiego misia. Christmas cake mamy w 21. A w 22 coconut chai. Mama pojechała na zakupy aktualnie i później pojedzie po obiad. Po Chińczyka. A my w Chińczyku co bierzemy? Ja i siostra w sensie. Kurczak <laughs> z frytkami, chrupiący kurczak z frytkami i surówką. Ja dodatkowo jeszcze biorę sajgonki, bo lubię sajgonki.
Wybaczcie, że leżę w takiej pozycji, ale nic mi się nie chce. Siedzę właśnie w pokoju siostry, dlatego tak inne tło totalnie. O, możecie zobaczyć siostrę choinkę. Włączam sobie właśnie Simsy na moim laptopie. Także ja się więcej już dzisiaj nie będę do was odzywać, odezwę się do was jutro. Wyglądam strasznie niekorzystnie, ale naprawdę mi się nic nie chce. Witam Was bardzo serdecznie w przedostatnim vlogmasie. Dzisiaj mamy 23. Czyli mam tu trójkę? Nie, jednak muszę zrobić tu zamiankę. Mamy 23. Mamy kronika świąteczna. Czas spakować prezenty świąteczne. No, spakowałam świąteczne, chociaż <clears throat> ty nie spakowałaś prezentów świątecznych dla rodziców?
Jeszcze nie.
No, to dzisiaj mamy zadanko do pakowania. Dzisiaj pakujemy. Mało świąteczne skrzypce. Skrzypce wlatują do słoika z czekoladkami. Miś z choinką. Kuleczki, czyli moje dwie ulubione rzeczy. Tutaj mamy black tea with honey with and melon. W tym tygodniu to ja totalnie mało nagrywam. Jestem zmęczona. Dzisiaj też tak spać mi się chce bardzo. Dużo montuję, dużo nagrywam. Zaraz się zabieram za nagrywanie aktualizacji z SSO. Wiecie, jaka jest pogoda? Jest słońce. Ja dzisiaj wyszłam na chwilę na dwór w tej bluzie. Jest taki przymrozek, ale ja czuję, że by był taki wrzesień. Albo zaczynała się wiosna. Wczoraj padało, dzisiaj słońce i w miarę ciepło. Totalnie nie jest to pogoda na grudzień. Także ja się zabieram za nagrywanie, montowanie i sprzątanie kuchni. Powiedzcie mi, czy wy pistacje również jecie najczęściej w okresie świątecznym? U nas co roku są pistacje w domu, więc sobie je jem. A tutaj mam herbatkę. Stąd ta tutaj, o, ta ananasowa. Bardzo ładnie pachnie. Spróbowałam tam trochę.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w ostatnim vlogmasie, w ostatnim vlogu tego roku, bo w tym roku już raczej nie będzie żadnych vlogów, będzie urodzinowy, ale to w nowym roku. Także otwórzmy ostatni raz kalendarz. Z Milki, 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 Milki jest tutaj. Mamy wielką choinkę. Okej, też mamy choinkę, ale mniejszą. Tak myślałam. No taki niewielki, ale jest większy miś. Z herbatek dzisiaj otwieramy dwa okienka. Tutaj. Tutaj mamy White Tea, Coconut and Passion Fruit. 25. Candy Cane. Proszę bardzo. Mamy rysunek cały. Chyba go dobrze złożyłam, tak mi się zdaje. Opowieść wigilijna. Tak myślałam, że właśnie będzie opowieść wigilijna, bo dla mnie to taki typowy filmik świąteczny. Ciesz się rodzinnym czasem i świętami. Wesołych świąt.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Jest godzina 14:20, ja przed chwilą skończyłam odkurzać i sprzątać w pokoju. W końcu jest czysto. W końcu zapaliłam wszystkie lampki, jakie mam. Dwie świeczki, w sensie kominek i świeczkę. <laughs> No, teraz moja mama myje podłogi. Ja wyjść w tym momencie z pokoju nie mogę. Przynajmniej poczekam jeszcze tak 5 minut, bo zostawiłam tam moją herbatę w kuchni. Ja też do mojej babci jestem gotowa. Ja bym chciała wam życzyć na szybko wesołych świąt.
Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here.
Mamy dziś 25 grudnia, jest godzina 11:31, a ja bym chciała się z wami pożegnać. Tak normalnie, wczoraj nagrałam takie krótkie pożegnanie, ale byliśmy już spóźnieni do mojej babci i po prostu nie spodobało mi się po prostu, że to tak szybko powiedziałam, zakończyłam i koniec vlogmasów. Fajnie mi się to nagrywało. Nie wiem, kiedy pojawi się ten odcinek, ale chciałabym wam życzyć wesołych świąt, żebyście spędzili je w gronie rodzinnym, żebyście byli po prostu zdrowi, żeby 2021 był jakiś normalny, żebyśmy mogli normalnie funkcjonować i żeby ten wirus sobie poszedł. Chciałabym też wam życzyć szczęśliwego nowego roku, a żeby właśnie był jakiś normalny. Ja będę nagrywać w Sylwestra, ponieważ mam wtedy urodziny i będę nagrywać właśnie taki urodzinowy filmik, urodzinowo-sylwestrowy, więc będę go nagrywać, ale odcinek pojawi się już w nowym roku. Nie pojawi się 31. Ten pojawi się jakoś w tym tygodniu. Mam nadzieję, że dzisiaj albo jutro Wesołych Świąt będzie jeszcze aktualne. Dlatego dziękuję Wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Jeżeli chcecie, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, by dostawać powiadomienia. No i co? Do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!